Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Denis Wróbel z bloga vdrom.pl. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak usunąć różnego rodzaju niechciane reklamy w Google Chrome czy Firefox. Mówię tutaj na przykład o Delta Search i o innego tego typu śmieciowych programach, które zostają nam proponowane podczas instalacji, między innymi ze strony Softonic. Tę stronę chyba każdy zna. Zobaczcie, specjalnie ściągnąłem tutaj <laughs> program od nich, File Minimizer Pictures, i już podczas samej instalacji zaproponowano mi dosłownie chyba 3 albo 4 programy. Zainstalowałem wszystkie, jakiś RegClean Pro w ogóle. Do tego słuchajcie, ja wam zaraz pokażę. RegClean Pro i jeszcze zainstalowało mi w Internet Explorerze, czego teraz jeszcze tutaj nie widać. <laughs> Bardzo ciekawe dodatki, pewnie po restarcie systemu będę tutaj miał taki syf. Ale słuchajcie, spokojnie. O, proszę. Znowu instalator programu, słuchajcie. Oczywiście zainstalujemy. Jest to wirtualna maszyna, także mogę się tutaj trochę pobawić. Słuchajcie, no i taki syf jest nam proponowany właśnie, słuchajcie, z tej strony. Jeśli uważnie nie zainstalujemy, no to jest nie za fajnie, nie? Jest nie za fajnie. No i co? Zobaczcie, co zainstalował. File Minimizer Pictures, bo to pobrałem, RegClean Pro i Softonic. Pobrany z softonic.com. Także nie pobierajcie nigdy z tej strony, pobierajcie sobie lepiej od stron producenta. Jeśli już taki syf wam się zainstaluje, bo po prostu bezmyślnie klikaliście dalej i tak dalej, to po prostu pobierzcie sobie ze strony producenta ADW Cleaner. Ten ADW Cleaner ściągniecie między innymi ze strony adwcleaner.pl. No i jeśli ten program już został pobrany, po prostu klikacie dwukrotnie, nie trzeba go instalować, on po prostu się sam uruchamia. Jeśli chcemy teraz wyszukać różnego rodzaju syf, który został właśnie przez takiego Softonika tutaj zainstalowany, klikamy szukaj. Tutaj taka moda nastała właśnie na te agenty pobierania, które serwują nam stale bezpieczne pobieranie, zero wirusów, zero niechcianego oprogramowania. Oczywiście, jeśli wybierzemy opcję, żeby nie zainstalować, to nie zainstaluje nam tego.
Ale wiele osób klika po prostu dalej, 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 a opcje zainstalowania tego są aktywne. Zobaczcie, zobaczcie, jak dosłownie w krótkim czasie, pobierając jeden jedyny program File Minimized Picture Free Setup, dosłownie, bo to się pobrało za pomocą tego Softonika, jaki już się zrobił mi syf na komputerze. No mamy tak, File Minimizer się zainstalował, Regclean Pro i Softonic, do jasnej cholery, chciałem tylko i wyłącznie jeden program, tak? No ale nieważne. Dobra, słuchajcie, on wyszukał już tutaj, co tutaj mamy. No i jak na razie patrzymy sobie do rejestru. W rejestrze już mamy Softonic, Softonic i tak dalej, i tak dalej. Jest to już właśnie ten syf, o którym mówiłem. Zobaczcie, co sobie ładnego zainstalował. Robot 64 exe, Update Job. Także nasz system jest już teraz zaśmiecony i później można narzekać tylko, że wolno działa. A Internet Explorer, Firefox, Chrome dodałoby się, gdybym tylko zrestartował komputer, to jestem tutaj tego w 100% pewny. Jeśli teraz chcemy to usunąć, klikamy usuń i klikamy na OK. Teraz po prostu wszystko się usunie, dostajemy informację, co zrobić, żeby takich programów po prostu nie było na naszym komputerze. No i właśnie pobierajmy zawsze program ze strony producenta, ewentualnie jakiejś innej zaufanej witryny, gdzie nie ma tych agentów pobierania, bo tam jest po prostu nam serwowany syf, który twierdzi, że oczyści nasz rejestr i tak dalej, i tak dalej. Podczas instalacji programu unikaj właśnie automatycznego klikania dalej. Jeśli zostanie zaoferowana instalacja właśnie dodatkowego programu, na przykład paska narzędzi, pluginu przeglądarki i tak dalej, oznacz wszystkie te opcje i włącz opcję wykrywania obiektów typu PUP, czyli Potentially Unwanted Program, w swoim oprogramowaniu antywirusowym. No i można jeszcze doinstalować tutaj coś, co będzie nas przed tym chroniło, ale zawsze mamy ten ADW Cleaner, gdyby coś takiego, słuchajcie, miało się pojawić. Jak klikniemy tutaj OK, on zrestartuje, słuchajcie, nasz system operacyjny. Co się teraz stanie? I to w sumie by było na tyle. Ja dziękuję Tobie i pozdrawiam. I słuchajcie, link do pobrania tego programu bez żadnego syfu znajdziecie w opisie filmu, jak i na moim blogu vdream.pl. Pozdrawiam serdecznie, cześć.